Stres, jesteśmy w budynku, presja czasu, a pełnomocnik się spóźnia. I co teraz? Proszę Państwa, już Państwu mówię, co się w takiej sytuacji robi. Jeżeli mamy kontakt z pełnomocnikiem, pełnomocnik się spóźnia, już parkuje samochód, zaraz do Państwa dobiegnie, no to można ze spokojem wejść na salę i poinformować sąd, że pełnomocnik już idzie. W takiej sytuacji sąd dokonuje przerwy w rozprawie. Natomiast jeżeli mamy pewność, że pełnomocnik nie dotrze na termin, nie jest w stanie zorganizować zastępstwa za siebie, to mają Państwo możliwość złożenia wniosku o odroczenie terminu rozprawy. Co może to wywołać trochę dużą frustrację, ponieważ terminy w sprawach frankowych są wyznaczane, w późniejszym, dużo późniejszym czasie. Natomiast mają Państwo ten komfort, że są razem z pełnomocnikiem na sali rozpraw. Proszę Państwa, takie rzeczy się zdarzają. Każdy jest człowiekiem, nawet pełnomocnik. Także lepiej wiedzieć, jak zareagować.